Zieleń, szkło, rdzewiejąca stal i pnącza na elewacji, a wokół okazałe klony. Tak w bardzo dużym skrócie można określić przestrzeń, w której wnętrze przenika się z jego otoczeniem. Ciekawa elewacja sprawia, że nie czujemy momentu, w którym kończy się budynek, a zaczyna zieleń. Drzewa i panele z perforowanej stali kortenowskiej w rdzawym kolorze chronią miejsca najbardziej narażone na promienie słoneczne. To one potęgują efekt cienia rzucanego przez korony drzew. Na dachu basenu rosną rozchodniki, tworząc ciekawy ogród, a w głównym holu znajduje się prawdziwa zielona ściana. W takiej harmonii istnieje Centrum Sportowo-Rehabilitacyjne Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. To właśnie tu obecni i przyszli specjaliści od ochrony naszego zdrowia dbają o swoją kondycję po to, aby mieć siły na pomaganie innym. Centrum jest także otwarte dla warszawiaków. Do dyspozycji są przede wszystkim dwa baseny. Największy w Warszawie, olimpijski, 10 torów długości 50 metrów oraz basen treningowy 25-metrowy mający 4 tory. Basen olimpijski wyposażony jest w ruchome dno, które pozwala na wypłycenie z 2 metrów do 30 cm głębokości. To prawdziwy szczyt techniki. Ruchoma przegroda, która jest także pomostem, umożliwia wydzielenie z niecki dwóch niezależnych basenów o dowolnych wymiarach. Ściany są stalowe, wyłożone specjalną folią basenową. Pod basenem znajdują się filtry do uzdatniania wody oraz lampy UV, które niszczą wszelkie bakterie. W całym obiekcie przestrzegane są najwyższe standardy czystości. Jest to przecież centrum uczelni medycznej. Nad głównym basenem znajduje się podest techniczny, do którego przymocowana jest kurtyna ze sztucznej skóry, umożliwiająca podzielenie basenu olimpijskiego na dwie części o dowolnie ustalonych wymiarach. Basen jest przystosowany do organizowania zawodów rangi międzynarodowej, gdyż spełnia wymogi Światowej i Europejskiej Federacji Pływackiej oraz Polskiego Związku Pływackiego. Posiada też najnowocześniejszy system pomiaru czasu Colorado. Dla dziennikarzy i komentatorów jest do dyspozycji futurystyczna, półokrągła kapsuła zgiętego szkła, zawieszona na stalowej konstrukcji bezpośrednio nad wodą. Główna widownia liczy 340 miejsc, zaś nad mniejszym basenem na specjalnych siłownikach zamontowana jest dodatkowa, opuszczana trybuna na 290 osób, która powiększa liczbę miejsc całej widowni podczas zawodów sportowych. Centrum mieści się na dwóch kondygnacjach i jednej podziemnej, gdzie znajduje się parking na 107 samochodów. Bryła CSR tworzy spójną, ciekawą architektonicznie całość, mimo różnorodnej elewacji.
Oprócz basenów w centrum znajduje się także hala sportowa o wymiarach 48 na 25 metrów, wysoka na 15 metrów i 9 sal specjalistycznych, m.in. do uprawiania sztuk walki, fitness, nauki tańca. W hali można aranżować pole do gry w siatkówkę, koszykówkę, tenisa, piłkę ręczną czy nożną halową. Tę różnorodność dyscyplin umożliwia pełny zestaw linii pojawiający się na podłodze. Halę można podzielić za pomocą specjalnych kurtyn na trzy niezależne części. Jest również siłownia, kręgielnia, restauracja i kawiarnia. Są dwie ścianki wspinaczkowe, wewnętrzna i zewnętrzna. Ta ostatnia ma 15 metrów wysokości. Imponująco prezentuje się także taras na ostatnim piętrze. Nie zapominajmy, że Centrum Sportowo-Rehabilitacyjne Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego oprócz funkcji sportowych, prowadzenia zajęć wychowania fizycznego, jest też miejscem kształcenia przyszłych specjalistów od rehabilitacji. Ma tu bowiem swoją siedzibę Zakład Rehabilitacji Wydziału Medycznego. Centrum prowadzi także badania naukowe związane z medycyną. CSR jest jednym z najbardziej nowoczesnych i funkcjonalnych obiektów sportowych w Polsce. Znakomita architektura czyni je ciekawym miejscem Warszawy. Inwestycja zrealizowana jest zgodnie z zasadami zrównoważonego rozwoju. Budynki pozyskują część energii ze źródeł odnawialnych. Wyposażone są w instalacje solarne i panele fotowoltaiczne. Energia słoneczna wykorzystywana jest do podgrzewania wody w basenie. Woda deszczowa, odzyskiwana z dachu, używana jest do celów sanitarnych. Centrum jest dziełem krakowskiej pracowni architektonicznej Kontrapunkt V Projekt. Budowę, dzięki staraniom ówczesnych władz uczelni, po długich przygotowaniach rozpoczęto tradycyjnie od wmurowania kamienia węgielnego we wrześniu 2012 roku. Komitet Honorowy Budowy, którego przewodniczącą była Ewa Kłobukowska, mistrzyni olimpijska, lekkoatletka, stanowiło wiele znakomitości świata sportu i nauki. Obiekt oddano do użytku w styczniu 2016 roku. Centrum Sportowo-Rehabilitacyjne Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego w krótkim czasie stało się ulubionym miejscem nie tylko pracowników i studentów uczelni, mieszkańców Warszawy, a także sportowców różnych dziedzin doskonalących swoje możliwości. Nasze centrum odwiedza dziennie ponad 1000 osób. Zapraszamy!